A jest teraz lepiej za Platformy rządów?
Dobra rzecz. No, 1000 razy lepiej.
Co takiego się zmieniło?
Wszystko się zmieniło. I praca, i zarobki.
Wcześniej nie było z pracą, było gorzej.
Nie, za PO, za tą... Ja nie będę się wypowiadał, ale dla mnie to była...
Bo ciężej ogólnie.
Nie chcę się wypowiadać, bo to dla mnie to by było powiedzieć...
Nie, rozumiem.
Za te PO to kupa dziadostwa, smród, brud i ubóstwo.
Jak państwo myślą, po co ten Tusk wróci w ogóle?
Tu, żeby zniszczyć Polskę.
Uda mu się?
No, chyba wątpię. Nie uda mu się, bo to, co pokazują w telewizji, to bzdury.
A z premiera prezydenta są państwo zadowoleni?
Że... No jestem bardzo zadowolony.
Nie ma pan zastrzeżeń żadnych.
Oczywiście. Nie, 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 nie. Zadowolony jestem. W ogóle z PiSu, z prezydenta. Jestem zadowolony.
Czy jakby dzisiaj były wybory, pan by na nich zagłosował?
Oczywiście, jak najbardziej. Na PO w życiu.
A pani też by tak zagłosowała na nich?
Tak samo PO nie chcę, bo pamiętam, jak
Nie chcę.
Co było źle?
brałam zasiłek na córkę, to nie miałam ani 500
Zniszczyli wszystko. Naprawdę. Zrównali z ziemią.
Zaraz.
plus, ani nic, tylko po prostu no, marne grosze.
A teraz jak jest?
A teraz jest zupełnie inaczej.
Waloryzacja większa, tak?
Tak, oczywiście.
A prezydent dobrze sobie radzi z premierem na przykład?
No mnie się wydaje, że tak.
Nie, nie ma co zmieniać.
Nie, ja bym nic nie zmieniał.
Nie, nie ma co zmieniać.
A 500 plus powiększy, bo ludziom już ceny się trochę zwiększyły.
Też ludziom... Nie, oczywiście, to jest też dobre. Ja nie mówię, bo ja nie pobieram, ale mówię, są ludzie, dużo jest młodych małżeństw i to się naprawdę przydaje młodym małżeństwom. Idą, państwo idzie w ogóle, idą na rękę, do przodu, idą naprawdę i to jest bardzo dobre dla młodych małżeństw.
Do przodu. Na rękę. Czyli nie możemy narzekać na rząd.
Nie, no nie można narzekać.
Dobrze, już nie